Witajcie w następnej Ale degustacji, tym razem angielskie piwo z browaru Crate. Jest to I P A, sześć procent alkoholu. A. E, piszą tutaj, że, że jest, że jest wybitne. W składzie jest słód jęczmienny, pszenica, chmiele i drożdże. No nie piszą dokładnie co, wobec co, wobec czego, to ma sprawdzić na ich stronie. A na ich stronie pisze, że y, jeśli chodzi o słody, to użyli e, Pale, monachijskiego i pszenicy, a chmiele to Magnum, Chinook, Cascade i Mosaic. Jak widzicie, piwo jest raczej barwy słomkowej, opalizujące, piana niewielka, opadająca. Dolejemy tutaj. Za to drobne pęcherzyki w kolorze ecru. No, ogólnie to dobrze wygląda. Aromat nie jest zbyt duży. To się rzuca na nos. Nie na oczy, tylko na nos. E, to, że jest taka nutka jakby stęchlizny. E, ja to czasami znajduję um, w imbirze. Albo taki, wiecie co, zest pomarańczowy czy grejpfrutowy, kiedy macie dużo tych olejków. Aromat sam nie jest zbyt intensywny tutaj. E, jest trochę cytrusowości. E, troszkę jakby karmelu. A właśnie, właśnie ta, ta dziwna taka nutka e, stęchlizny gdzieś, jak, coś takiego się wyłania. Dobra, to spróbujmy.
Średnie nasycenie. Jest ta sama nutka. Ta sama nutka, z tym, że odrobinę jakby inaczej oświetlona, powiedzmy. Zyskuje inny charakter odrobinę. Jest trochę tutaj słodowości, troszkę karmelu, troszkę przypalanego karmelu, nutki pomarańczowe, jest gorzka pomarańcza, trochę innych cytrusów, trochę grejpfruta. To trochę tutaj jest tak zakręcone, szczególnie z tym karmelem, ze słodowością i z tą taką nutką właśnie hmm, jakby stęchlizny. Bardzo przypomina angielską gorzką marmoladę. Piwo jest hmm, fajne, nie jest ciężkie, pi- bardzo pijalne, odświeżające, hmm, cytrusowe, ale ma tą właśnie tą jakby cięższą stronę, bardziej mar- marmel- marmelada, tak? I jam. E, także gorzka marmolada, trochę takiej właśnie e, karmelu, przypalanego karmelu. Goryczka jest no, niewielka, e, troszkę grejpfrutowa i właśnie troszkę taka zastowa. Um, ogólnie jest przyjemnie, odświeżająco. Zdecydowanie jest to dosyć pijalne. E, nawet można by powiedzieć, podchodzi pod sesyjność, z tym, że to jest sześć procent, trzeba uważać. No ale sześć procent to jest próg wykrywalności alkoholu, także nie każdy tutaj e, znajdzie, nawet jeżeli by to było po prostu woda i alkohol. E, natomiast wydaje mi się, że jest dosyć fajnie ukryte. Alkohol znaczy się. Tak, takie raczej delikatne I P A. Bez e, jakichś e, wytrysków em, smaku czy aromatu. Ogólnie przyjemne, raczej zrównoważone, raczej takie właśnie chcące być codziennym piwem, mi się wydaje. Ale za to jest dosyć pijalne. Można przy nim posiedzieć nawet troszeczkę.
Tak, warto spróbować. Warto spróbować, ocenić i mieć własny pogląd na sprawę. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Tak jak podobało mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No i nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie, cześć!